No dobra, subcio.
My potrafimy przechodzić. <laughs>
Dokładnie, my jesteśmy lepsi.
Tak, że wygramy pewnie. O, freeze time.
Okej.
Dokładnie. No, więc to jest druga mapa. Tutaj jeszcze nie graliście. Ja grałem chyba z jednej nagrywki.
No to mamy szansę.
Eee, to
Tak jak i...
A to jest tak głupio oddzielona.
jest ciężka mapa.
Wiem, która.
No, ta rozdzielona, no. Ja wtedy chory byłem, jak to grałem.
Aha, to jest z jeziorkiem, tak?
Eee, ta, z jeziorkiem, no.
No to kojarzę gdzieś kiedyś odcinek u ciebie.
No, ja tam za dużo z tego nie wrzuciłem, bo ja dużo... Eee, dużo kasłałem.
Przegrałem. <laughs>
Dużo kasałem, bo chory byłem wtedy.
Idę na
A, okej.
Jak, e, odbieram, odbieram.
maila, mam... A, dobra.
Okay.
Flaga i horse.
E, gdzie tu jest flaga?
Jestem przy...
A.
To ja w ogóle przyciszę dźwięki z tej gry.
No, głośna jest strasznie ta mapa, ja pierniczę.
No. No straszna, strasznie jest głośna.
Yy... Najgorsze jest to, że faktycznie na tej mapie nie kojarzymy e, tasków i
No, no. E, jeden robi naprawę silnika. E, Destroying the engine. E, zero trzydzieści siedem jakoś. Oj, tak dziwnie skręcił. Tak nienaturalnie.
ta, ta, się, ta się
Obserwuj go, ja będę...
No, no.
troszeczkę zbugowała za, z, jakby w, w miejscu.
Okej. I ten obok, oni w dwójkę robią tego taska, chyba nie mogą. Wydaje mi się, że...
Ja ba...
Hmm, któryś z nich jest, któryś z tych dwójki.
Nie, ta, ta, ja bym tą strzelał, wiesz?
No nie, no ja bym strzelił tego drugiego właśnie.
<laughs> Gorzej jak obydwoje.
Hmm.
Mam podejść? Czy ktoś podejdzie?
Kurde, nie wiem. O, teleportuje się! Dobra, mam go. <laughs>
To jest, czyli to jest tak, o której mówiłem.
No.
Dobrze.
I to znowu burek na moich oczach.
A to pilnuj tego drugiego, bo ten drugi też może
Burek troluje.
Dobra.
być.
Odbieram dwa.
Dobra. Drink i rest. Czyli jedna osoba musi być po tej stronie, czyli to...
Po mojej, no. A po naszej już w sumie. <laughs>
No po naszej stronie teraz.
To było zero pięćdziesiąt osiem, to obstałem, że któryś z tych dwóch.
Machine gun.
Mhm. jeden zero siedem. Jest jeden taki quest, który jest też trudny do zrobienia na tej mapie.
Ten na górze.
O, no ten na
Na tym murku.
Pójdę odebrać.
górze, tylko nie pamiętam, jak on się nazywał. Mm, Saluting the flag to nie, to nie jest to. To jest to.
A nie rozmowa z, z kimś?
Ale chodzi ci o ten, tak?
Nie, no właśnie się chyba... Tak, tak, tak.
Fishing, ktoś tam jest chyba z tyłu, bo łowienie jest z tyłu, tak czy nie?
A, no, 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 tak, z tyłu jest łowienie.
A nie, tutaj też mam ło- dwóch łowiących. Ale dobra, to było i tak minutę temu.
Nie wiem, po której to było, ale to było minutę temu, no.
Jeden z pody... Aha, dobra. Jeden z podejrzanych, bo oni nie zrobili tego questa jeszcze, nie? Tego na górze.
Stealing ammunition robią. Mm, tylko na górze, ja nie wiem, który to jest task. To jest największy problem.
Dziwna ta mapa jest strasznie.
Odbiorę obydwa.
No, odbieraj.
Odbieraj, odbieraj.
Hmm.
Engine flag.
Flag, kurde.
Flag.
Gdzieś.
Ten chyba odchodził od flagi. Kurde, nie jestem przekonany. Będę pilnował jedną osobę.
zero siedem.
Dobra.
Wiesz co, zastanawiam się, czy ten engine jest po mojej stronie, czy po, po waszej?
Engine jest na środku.
Hmm.
Dobra, jeden gada sobie... String Medicine chyba robi.
Nie mam jak odebrać.
A ja odbiorę, ja odbiorę, ja odbiorę. String Medicine dwa pięćdziesiąt osiem. O! To nie ten. Po drugiej stronie jest string, string Medicine. Hmm, to musicie jednego po waszej stronie tam kontrolować.
No właśnie szukam, ale tak.
E, wiesz co, jedna babeczka w takich zielonych włosach, ta co koło ciebie przechodzi, ta?
A, właśnie tak coś myślałem, no.
Nie ta, ta, tamta.
Nie?
Ona, ona przyszła właśnie z tamtej strony.
To nie są zielone włosy, tylko zielona ta kusta.
Chustka.
<laughs>
Strollowałeś.
Ty, ty strzelałeś do rudej, także hello.
No ale ty powiedziałeś zielone włosy, to nie są zielone włosy.
Dobra, sprawdźcie.
Podrywanko.
Ja mogę odebrać.
Ja już jestem obok w sumie jednego.
Ja oba mogę odebrać.
To odbieraj. Fishing.
Fishing i girl. Girl.
Mam zielonej dalej pilnować, czy odpuścić?
Yy, girl? To wiem kto.
No, no, no. Tak, wiesz?
Znaczy, a nie, czekaj, to pół minuty temu, to nie jestem tak w stu procentach pewien.
A, minutę temu. Nie, pół, niecałe pół minuty.
Pół minuty. Dobra, ale przypilnuję. Robi sobie teraz pranie.
Mogę odebrać?
No dobra. Dobra, odbierz, odbierz.
Idę. Ja tej zielonej ciągle pilnuję, ale coś nie wydaje mi się, że ona jest sus.
Ammunition. Po twojej stronie chyba. No, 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 po tamtej stronie jest jeden. Nie, nie wpuszczaj nikogo z tamtego tego. Ktoś wyszedł? Z tamtego, tamtego miejsca?
Gdzie oni tu ciągle... Jeżeli... Tutaj ten jeden na pewno wyszedł.
No wiem, wiem, to widziałem, że ten wyszedł.
I kolejny. Oho.
Okej. Hmm.
Nie mam jak, kurczę. Ja, e, widziałeś tego Indianina?
Hmm. E, no właśnie, ja patrzę tego
W
To ja idę odebrać.
Indianina.
niebieskiej, w niebieskiej yy, kapocie przeszła na waszą stronę.
To teraz to już spróbujcie strzelać.
String gold.
Sling Gold.
O! Dobra, strzelam do zielonej.
Dostałem.
Zobaczymy. Nie.
Nie. Kurde, też nie.
Kurczę.
Aj.
Dobra.
<laughs> Nie!
Ja pierdzielę, ale siara.
Ale strollowaliśmy na koniec.
Yeah.
Marlax jeszcze, wiesz, tutaj yy, był szpiegiem.
Wiesz, po co... <laughs> Nie, bo po prostu wiesz, o co chodzi. Nie chce mi się przechodzić, to musieli mnie przerzucić, a tak naprawdę po prostu...
Taki jesteś.
<laughs> Ty, dobra, to wszystkich będą nie będzie straciło.
Tak naprawdę to po prostu, żeby mnie nie wywaliło.
No dobra, panowie, to pogrywamy.
Dobra.
Z pocuchy czy nie z pocuchy? Z pocuchy!
Dobra, ja przypilnuję tutaj.
E, tam z tyłu?
O, ale już.
Robimy trzy szybkie strzały?
<laughs> Nie.
<laughs>
Kiedy nie chcecie grać, tak?
Nie lubię tą stroną grać.
W sensie, o, dobra, mam trochę daleko, ale podchodzę. A. Czy ktoś ma bliżej?
A wszyscy mamy jakiś kawałek.
Dawaj.
No ja już jestem obok. No tego nie mam obok.
Well water.
A tu u was.
Faktycznie.
Dobra, we dwójkę to tam możecie kryć i ten. Dobra, dwa questy obok was.
Eee, fire, fire. Gdzie jest fire?
No obok was macie czerwone punkty na mapie. Lewy dolny róg macie mapę.
trzy, cztery, trzydzieści cztery, to trzeba przypilnować, którzy wychodzą.
Planting bomb.
czterdzieści...
Nie, no to jest za dużo czasu. trzydzieści cztery to jest za dużo czasu po prostu.
czterdzieści...
Dobra, ja chyba wiem. Ja będę pilnował tego.
Dobra. Jak celujesz, to wiesz, dajesz mu info, że go pilnujesz, nie? Także to tak niezbyt dobry chyba pomysł.
A jak chodzę, chodzę za jego plecami, to on też...
<laughs> Tak.
Poza tym wiesz, on wtedy też nie e, będzie robił same białe.
No.
Dobra, ja, ja mam jedne, jednego podejrzanego, będę za nim chodził.
Czas macie.
Ten Indianin trochę sus. Teraz gluknę też.
O!
E, ten Indianin, on się jeszcze chyba nie zatrzymał. A teraz.
Też, nie, zacznę. No, ale to wiesz to. Ja będę przy nim chodził, tylko że nie pokażę, że go śledzę. Podejdziesz? Pod to, bo ja mam daleko.
Ja podejdę, no.
A co robisz, kurwa?
E, z dziewczyną. To po waszej stronie.
Ojej. Weźmie ktoś?
Kurczę, znowu. Nie mam jak. Daleko mam bardzo.
Ja w ogóle nie widzę. Gdzie jest ten mój?
Kurwa, dobra, mam trzy.
Dobra, możliwe, że mam chłopa.
Ja nie mam, ten Indianin.
Eee, patrzcie na ubrania, bo nie skończyli ich.
Ten tutaj. Co nie...
Ubrań, ale kuźwa, gdzie są te ubrania?
Eee, przy banku.
Przy banku, dobra.
Oni chyba teraz zbijają poziom. <laughs>
Eee,
Też mi się tak wydaje. Podejdę po te dwa, bo każdy ma chyba daleko.
dobra, mam.
Strzelaj. Nice.
Dobra, jest. Ej, czekaj.
Ja kliknę te dwa.
Kto miał słaby internet?
A...
Generalnie.
Wydaje mi się, że Burek miał chyba słaby jeszcze.
No dobra.
A to już jest spod...
O, dobra. <laughs>
From the bank.
<clears throat>
Dobra, będzie... Czy mają wysadzenie coś?
E, jeden gościu wyszedł z banku.
Tak, mają planting bomb.
Może tu jeszcze trójka mi idzie.
Jak, jak będzie planting bomb teraz, to ja mam strzała.
Hmm.
Kurczę, akurat daleko się zrespiło.
Ja, ja mogę. A, dobra.
Ja zgarnąłem.
Kop,
Ubrania skończyli.
E, Sling Clouds, to jest te...
podchodzę, trzy dwadzieścia trzy. Idę tam.
To nie są te koło mnie?
Nie, daleko. Ja, jest, ja jestem najbliżej.
Nie, daleko po drugiej stronie.
E, mam jednego ewentualnie podejrzanego, jeżeli o to chodzi, może dwóch.
Hmm.
Opakuję, ale to raczej bejcik. To znaczy ten pstryknięcie, że czas minął, czy jak?
E, minuta.
Że czas się dodaje.
Dodaje się, dobra.
A, dodaję?
To mam podejrzanego chyba.
Ja też mam podejrzanego.
Nie, to mi się zdaje, że to jest minuta po prostu, dlatego.
No tak wyglądało, bo akurat było cztery minuty równo, no.
No. Po, powiedz mi proszę.
Ja mogę sobie strzelać, dobra?
No, teraz trafiłeś, także dawaj. Nice!
Brawo! Dobra, to ja będę obstawiał tego, co myślę, że to jest generalnie.
Kurczę. Mam pytanie, że po tej stronie, gdzie ja jestem przy trading poście, to chyba wszystkie zadania raczej są zrobione, nie? Tak myślicie?
A nie wiem.
Nie mam zielonego pojęcia.
Weź coś?
E, idę, ale mam daleko.
No ja też mam wciul daleko.
Ja nie widzę nawet.
No ja podchodzę. Już jestem prawie obok, także nie musicie iść.
Tańcowanko.
Well water. To w ogóle nie u mnie.
Dobra, czyli to nie jest ten...
Mhm.
No to nie jest mój generalnie.
No faktycznie, to musi być minuta, no bo pstryknęło znowu.
No.
Mhm.
Dobra, ja kolejnego to obserwuję.
No ma przewalone generalnie, nie?
<laughs> Jak mój ten.
Jest nas za dużo. Weź popchnij to ciało jeszcze tak, wiesz, na chama. <laughs>
<laughs> To jest śmieszne, że to ciało się tak rusza.
Niech pies nasika. O, ma, odbieram od razu.
A i dobra, czyli zrobił teraz horse. A, dobra.
Czyli kurczę tam...
E, skończył konia, tak?
Tak.
Tak, ale kiedy skończył? pięć czternaście.
Kurczę, czyli to nie jest ona.
Czekaj, kurde. Tak się zastanawiam.
Ja nie wiem, czy to nie tamta niebieska. Tam, co tam ucieka. Do studni. Studnie mogą robić dwie osoby?
Może być z graczem, nie? Jest szansa na to.
No, ale ci powiem tak, że N P C ty nieraz też razem robią.
Ona robiła.
Kogo? Dobra. Ja poobserwuję ją, bo i tak mały impact mam.
I jeszcze jeden gościu.
Indianin czy jaki?
E, nie, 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 nie.
Ja ją obserwuję, także to...
Ten bar mamy?
Mm, cholera wie, trzeba było pamiętać. Bombę robi teraz.
Przecież nam się wyświetlają.
No tak, no ale trzy ostatnie i trzeba... No dobra. To zrobiła, ale nic nawet hint level nie wskoczył.
Znaczy on też mie- ta postać też miesza, ten chłop, co został. A B też miesza to szare z żółtymi.
Bank chyba jeden został zrobiony, przypominam.
Ej, dobra, kto, ktoś z nas musi go obserwować, bo strasznie długo mu to idzie.
Ale kogo?
No te, A B'ego. Kto, któryś z nas musi go obserwować.
Ale ja nie wiem, który to jest I B, wiesz?
E, o, idę, idę, jestem obok. Także mój odpada. Więc idę potencjalnego A B'ego obserwować, tylko musisz mi pokazać from the bank.
Bank. Dobra, czyli chyba tamta strona im została.
No, także podchodzę tam. Było niedawno. No kurczę.
Ajajaj.
Aj.
Było, ale dobra, dwóch załatwiłeś, także impact duży.
To teraz bawcie się sami.
No właśnie, tak.
Ale będę tu pilnował banku, jakby co.
Tak, tak, patrz na swoim.
No, to jest dobry pomysł.
Ja popatrzę potencjalnie na tego czerwonego, takiego gagatka.
Wychodzi babeczka z banku na górze.
Widzę, no. Robi postera jak coś, pamiętajcie. Może ty, Gremlin, pamiętaj w sumie.
Postera. Tylko kto robi postera?
No, jeden z potencjalnych.
Aha.
O, ej! Zaliczyło.
Dwa, dwa taski zostały.
No i akurat robił postera, więc może...
No to próbuj.
Dobra, ryzykuję. Czekaj. Kurczę. Kurczę, za pe pełno N P C-ów jest wokół, nie mogę strzelić. Ten czerwony po prawej, co poszedł. Ja strzelę do niego. O! Tak, to jest on! Na sto procent wiedziałem, jak się
Aha.
Dobrze.
odwracał.
Ale jak się wrąbał, on jeszcze zawrócił w tym samym miejscu.